Siema w kolejnym filmie. Dzisiaj robię porządek w przechowalni, bo chcę postawić nowy nabytek tutaj pod dachem, żeby na dworze nie stał. No i żeby nim wjechać, muszę tutaj trochę ogarnąć, bo tu miejsca za bardzo nie ma. Mama chciała też, żeby kombajn przestawić tutaj na tą ścianę, tak jak zawsze stoi. No ale przemierzyłem go na kroki i wyszło, że się nie zmieści, bo tam jeszcze te ziemniaki nie są wybrane do równości z drzwiami. No i po prostu wystawałby tutaj z 2 metry. Jak się je przesortuje, o, jeszcze widzicie, takie 3 metry. Jak się ich ubierze, no to wtedy kombajn będzie można przestawić. A tak to jak na razie musi stać tak jak teraz. Trochę tutaj przeszkadza, no ale nic się z tym jak na razie nie zrobi. No i dobra, posprzątałem. Także o, zobaczcie, ile miejsca się zrobiło. Ziemniaki ustawiłem na palecie. No ładnie. Tą pustą stąd wziąłem, bo na niej były ziemniaki dla handlarza, 50 woreczków. Jeden z okolicy wziął. Po 10 sprzedałem za woreczek, także cena już lepsza, no ale ilość niestety mała. A że wcześniej ziemniaki były tutaj już naszykowane na kupce, takie przebrane, no to już wszystkie przesortowaliśmy i tyle jeszcze zostało. Tutaj na palecie jest 50, no i tu jest niecałe 20 woreczków. No, tak na bieżącą sprzedaż, jakby ktoś chciał. Sortownik trochę przesunąłem do tyłu. Ziemię spod niego też posprzątałem. Sipą wyniosłem tutaj w dziurę koło przechowalni. Także no, posadzka czyściutka. No i co? Mogę już ciągnik wprowadzić do przechowalni. Mój nowy nabytek już stoi pod dachem. Pięknie. Nie będzie śnieg na niego padał, bo już go przysypało trochę w ostatnich dniach. Wam powiem, inaczej sobie ten wstęp trochę zaplanowałem. No, ale nie zawsze wychodzi tak, jak się chce. Co do tej tablicy. Czy wy myślicie, że ja nie przewidziałem, że to można sprawdzić?
No, za chwilę się dowiecie, co kupiłem. No, Fendt. Fendt 311. Czy wy sobie wyobrażacie na moim gospodarstwie Fendta? Ja tak średnio wam powiem. Inne ciągniki jestem w stanie sobie wyobrazić, ale Fendta ciężko. Ale jak wiecie, z różnych inwestycji i moich działań, no robię trochę inaczej niż reszta rolników. Tak jak na przykład z tą posadzką. Wszyscy by zrobili po taniości. Ja zrobiłem to dobrze. Także no, trochę inny plan działań mam. I trochę inaczej do tego wszystkiego podchodzę. No i też ten kanał jest po to, żeby różne nowe rzeczy sprawdzać i wam to przekazać. Czy to jest fajne, czy nie fajne, tak zrobić, czy nie. Dlatego, jak myślicie, co tam będzie w przechowalni? Tak czy nie? Dużo różnych typów było, co kupiłem. Ciągnik mi dostarczyli w środę. Dzisiaj jest sobota, 8 stycznia. Także już sobie nim trochę pojeździłem, trochę się z maszyną zapoznałem, ale rozładunek i pierwszą jazdę zobaczycie w następnym filmie. Teraz wam pokażę, co znajduje się za tymi drzwiami, bo wszyscy pewnie ciekawi. Chwila prawdy. Tada! Moja nowa maszynka. I przyznacie, że się prezentuje pięknie, nie? Taka zieleń jak u 30. No jest kawał maszyny, wam powiem. I skręt też ma jak u 30, także zawracać się zawraca wszędzie fajnie. Przedni laczek robi wrażenie. Ośka amortyzowana. A czekajcie, bo tak patrzę na kamerę. Na kamerze, co ja tu widzę? Kurde, 30 widzę. Coś się kamera przycięła, nie może tego przetworzyć.
No jak nic, tu widzę 30 na kamerze. Się wypaliła 30. Kamera myśli, że to dalej jest Ursus. Trzeba naprawić ten błąd. Nie wiem, jak to zrobić, żeby ta 30 znikła. Może trzeba uderzyć, żeby usunąć tą 30 z tej kamery. No i się udało. Już na kamerze jest właściwy ciągnik. No. Dobra, to teraz już widzicie to, co ja. Taki sprzęcior do mnie przyjechał. Co do tej blachy, to uwierzcie, sprawdziłem. Tylko wpisałem na Google'ach rejestrację Cliówki i mi nic nie wyskoczyło. Także stwierdziłem, że nie da się sprawdzić. <laughs> A jednak się dało. Ale mógłbym taką tablicę zamówić. Na internecie za 30 zł. Znak wodny bym wziął sobie skądś, dorobił. I by był. Także no. Miała być niespodzianka, ale z tablicą niestety się wydałem przez przypadek. Bo właśnie mnie myśl przeszła, żeby skreczem owinąć te dwie ostatnie cyfry. No, ale po wpisaniu w Google stwierdziłem, że nie ma sensu, bo i tak mi nic nie wyszukało. A że chciałem nagrać jak najszybciej film z bieżącymi postępami, no to dalej już tematu nie drążyłem. <laughs> Także no. Jest niespodzianka, czy nie ma niespodzianki? Myślę, że lekka jest. Bo tu dużo takich na okolice nie ma. Fendzików. I dużo informacji na ich temat też w internecie nie ma. Bo raczej większość kanałów problemami technicznymi, spalaniem się nie chwali. No, a wy ode mnie będziecie wiedzieli wszystko, co się z tą maszyną dzieje. Czy warta tych pieniędzy, czy nie. No, ja mówię, że to jest moja budżetowa maszynka.
Ale nikt nie powiedział, że niskobudżetowa, tylko akurat wychodzi wysokobudżetowa. Blachę muszę zaraz przykręcić, bo już tak od środy jeżdżę bez tej blachy. Jak mnie złapią, będzie problem. Wersja Profi Plus. Też później nagram film, co poszło nie tak przy zamówieniu, czego tu nie ma, a miało być. Paliwa i AdBlue jeszcze nie dolewałem. Jak na razie mam 5 godzin zrobionych tym ciągnikiem. Jak przyjechał, były 3. Pewnie 3 z hakiem. Także no, trochę już pojeździł. Fajnie się jeździ. Koło claasa już go stawiałem, żeby zobaczyć, jak gabarytowo wygląda. Tura nie ma, bo się dużo osób pytało, czy będzie tur. Jest za to przedni tus. No, z tej strony przejdę. Ziemniaczki są ciasno trochę. O, ramkę tu wziąłem. Ramkę ze śrubokrętem. Dlaczego ramkę? Bo dealer dał swoją ramkę. Niestety. Z reklamą. I muszę ją zmienić, bo tutaj na tym jest reklama dealera. A na placu była fajna taka ramka, że na tym było napisane It's fendt, to jest fendt. No i niestety musieli zmienić na swoją. Ta ich ramka ma 4 zatrzaski. Ja mam tylko te swoje na 3. Także całą ramkę muszę zmienić i tablicę włożyć. No, jeszcze trochę śniegu na nim jest. Nie wiem, kiedy to padało. Dzisiaj jest sobota. W piątek albo w czwartek była taka śnieżyca, cały biały był. Mówię, no nie, trzeba jak najszybciej go wprowadzić do przechowalni. No, ale mieliśmy naszykowane te ziemniaki dla handlarza. Tutaj stały dwie palety, więc nie było jak. Dopiero wczoraj handlarz odebrał te 50 woreczków. Także no, resztę przerzuciłem. Miałem turem tą paletę przestawić, no ale nie chciało mi się 30 zapalać. To ręcznie ją przerzuciłem. Kurde, ale mnie załatwili. Tu nie jest gwiazdka, tylko jest ten sześciokątny. No zobaczcie, tutaj jest coś <laughs> źle przykręcone.
Zobaczymy, czy moja będzie pasowała. Tu odstaje. Nieładnie. Bardzo nieładnie odstaje. Tutaj dolega, ale tutaj coś poszło ewidentnie nie tak. Dobra, idę po ten śrubokręt. Torx to się nazywa? Chyba Torx. Trzeba przyznać, że ich ramka lepiej pasowała. Tutaj pod te mocowania. Masakra. Jak to mądrze zrobić? I pół godziny w plecy, bo ramka nie pasowała. Tutaj jest podszlifowane, tu podszlifowane, tutaj wiertłem przybrałem, tutaj i tutaj. I teraz jest idealnie. Teraz można tą tablicę zamontować. Dobra. Dam radę jedną ręką. Dobra. I teraz paseczek czarny. Bez żadnej reklamy. Pięknie. I blacha jest. Można już na legalu uciekać. Na kamerze mam szeroki kąt ustawiony, więc ten ciągnik, widzę, wydaje się większy niż jest w rzeczywistości. No ale w sumie mały też nie jest. Chociaż wizualnie tak się trochę wydaje, bo ma małe przednie koła. 24 na przedzie tylko są. W kolejnym filmie zobaczycie, jak on się prezentuje przy klasie. I przez te koła właśnie wygląda tak trochę niepozornie, jak się go widzi na jakichś zdjęciach czy właśnie na filmie. Ale mama jak stała koło niego, no to jest gdzieś na wysokości tutaj, jak się maska kończy. Ja wam powiem, mam 2 metry, no to gdzieś do tej wysokości sięgam. Osoba 1,80 m, no to będzie równa tutaj z tym błotnikiem.
No, o wyposażeniu też w następnych filmach powiem, bo widzę w statystykach zawsze, że im dłuższy film, tym mniejszy procent obejrzenia. Także z doświadczenia wiem, że takie filmy 10, max 15 minut to są najlepsze. Nie ma sensu nagrywać takich po 30 i więcej minut, bo po prostu się nudzą. A tak to trochę Wam pokazałem, trochę powiedziałem, resztę się dowiecie w następnych filmach, tak żeby Wam w każdym filmie coś ciekawego powiedzieć o tym ciągniku. I myślę, że się będzie fajnie to oglądało. No zobaczcie, się śnieg z lodem rozpuszcza, tu zaraz będzie kałuża pod nim. No, ale ja już szczęśliwy, bo maszyna pod dachem, także już nie będzie na nią świeciło, nie będzie na nią padało. Już się ubrudził. No ale to jest maszyna, którą się jedzie w pole. Także i tak będzie brudna, i tak będzie brudna. Trzeba będzie często z gąbką go szorować, żeby wyglądał przyzwoicie. Co jeszcze wam miałem powiedzieć? Ktoś napisał w komentarzu, że buduje takie napięcie, jakbym Ferrari kupował. No wam powiem, że emocje te same dla gościa, który kupuje Ferrari i dla rolnika, który przyprowadza nowy ciągnik. Zwłaszcza jeżeli to jest przesiadka z C360 do Fendta. Potężna zmiana. Na plus oczywiście. I nieporównywalna wygoda w obsłudze maszyny. W komforcie. Także no. Opity jest. Wszystkie koła. Także żadne nie powinno się urywać. Żadnej wstążeczki nie przywiesiłem, bo w to nie wierzę. Szampanem też go nie polewałem. Po prostu po staropolsku opity. Tylko zabrakło przejażdżki po wsi z włączonym kogutem, ale <laughs> mama się nie zgodziła. Mówi, nie wygłupiaj się.
Dobra, dość tego gadania. Uciekam na obiad, bo już po 12. Także standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.